Bitwa o Czerwone Klify była decydującą bitwą końca dynastii Han. Rozegrała się przed początkiem okresu Trzech Królestw w Chinach. Odbyła się zimą 2008 roku naszej ery pomiędzy zjednoczonymi siłami Liu Beia i Sun Quana, a przeważającymi liczebnie wojskami Cao Cao.
正如诸葛亮所预言的那样，风向转变了，现在是出击的绝佳时机，我等绝不可错失良机。曹操以为这些船准备投诚，殊不知此乃诈降之计。纵使老贼现在看破我等妙计，也是无济于事了。待火船撞上敌舰，我军便趁敌军慌乱之际掩杀过去。曹操妄图囊括天下，必须令曹贼止步于此。如若曹贼得逞，天下百姓将不得安宁。周瑜陈兵江岸，直取曹军大营，而我将负责与义帝率军攻取曹军的侧翼。
Witam wszystkich i zapraszam na bitwę o Czerwone Klify w moim wykonaniu. Swój atak rozpocząłem od ruchów wojsk Liu Beia, znajdujących się tu na prawej flance. Dysponował on dwoma oddziałami kuszników, dwoma oddziałami ciężko zbrojnych włóczników i dwoma oddziałami jazdy szturmowej. Będziemy atakować tutaj oddziały Liba. Dysponuje on jednym oddziałem toporników, jednym oddziałem milicji konnej i łucznikami, którzy właśnie rozpoczęli ostrzał naszych ciężko zbrojnych włóczni. Staram się tu na samym początku ustawić linię włóczników, tak żeby móc spokojnie rozpocząć oddział kusznikami, atak kusznikami. Liba próbuje zaatakować i zaszarżować naszych włóczników, lecz w ostatnim momencie rezygnuje z szarży i wysyła do walki swoich toporników. Ja postanawiam wciągnąć toporników w pułapkę, wycofując swoich włóczników w ten wąwóz, co spowoduje zamknięcie toporników w okrążeniu. Ten oddział będzie ich zamykał. Muszę jednocześnie uważać na oddziały Zhang Liao, znajdujące się w centrum. Jego łucznicy również rozpoczęli ostrzał.
Rozpoczęła się walka toporników z naszymi włócznikami ciężkozbrojnymi. I równocześnie drugi oddział włóczników atakuje ich tyły. Wspieram łuczników jazdą szturmową. Równocześnie kusznicy prowadzą ostrzał jazdy Liba, która się wycofuje. Reaguje na te ruchy Jiang Lao, wysyłając swoje oddziały do walki w zwarciu na tyły moich włóczników i także toporników. Muszę na to odpowiedzieć ruchem oddziałów Sun Quana. Wysyłam jazdę szturmową do walki, która dziesiątkuje oddziały do walki w zwarciu z mieczami. Równocześnie włócznicy rozpoczęli swój miażdżący ostrzał, ale Xun Huan nie daje za wygraną i wysyła do walki również swój oddział szturmowej kawalerii. No i teraz sytuacja w centrum staje się niebezpieczna, ale łucznicy spokojnie poradzą sobie tutaj z oddziałami szturmowej kawalerii. Niestety dwa oddziały Jiang Liao udało się dostać na tyły moich opancerzonych włóczników, którzy tutaj kończą już walkę z bandą toporników. Musiałem je zatrzymać oddziałami szturmowej kawalerii. To jeszcze szarża uciekająca jazda Sun Quana przedziera się przez oddziały toporników przeciwnika. Jiang Liao, rzucając tutaj swoje oddziały na tą naszą prawą flankę, odsłonił swoje siły, co umożliwiło atak Sun Quana na gwardzistów z mieczami Jiang. I tutaj też walczy Liu Bei właśnie Sun Huangiem, który próbuje ratować flankę Liba. No ale wygląda na to, że przeważające nasze siły tutaj połączone dwóch wodzów bez problemu poradzą sobie z oddziałami Liba i Zhang Liao. Zobaczmy zatem, co się dzieje na prawej flance, na lewej flance. Tutaj rzuciłem do walki nasze perłowe smoki. Łucznicy dziesiątkują łuczników milicji Zhouana. Ten zaraz będzie szarżował nasze oddziały. Ma tutaj oddział mieczy i oddział piechoty z glewami. Atakujemy generała wroga.
Mimo tej przeważającej siły naszych jednostek udało mu się zadać nawet jakieś tam straty.
敌军 仓皇逃窜，一 群懦夫！
Próbuję tutaj kontrować swoimi oddziałami milicji z szablami. Część tutaj nasze oddziały zostało przyblokowana przez oddziały lekkiej piechoty z halabardami. Rusza do walki Zhou Yu ze swoimi łucznikami i jazdą. No zobaczmy, co na prawej flance. Na prawej flance ostatnia walka. Próbuje resztkami sił coś działać Xu Huang. O, tutaj piękna szarża kawalerii na oddziały wroga.
不要留情，尽情厮杀！
Walczy tu Liu Bei z samym Liba oraz
不要留情！敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈！
Xu Huang z Sun Quanem.
速速前进，加快脚步！
Łucznicy czekają na wydanie rozkazu. Tutaj okrążone oddziały toporników i gwardzistów z mieczami Jiang. Długo się utrzymują pomimo tej szarży tutaj miażdżącej kawalerii. Tymczasem na lewej flance Zhou Yu pokonuje oddziały Yuang Zonga. Wysyła nawet jeden oddział kawalerii do centrum, żeby ubezpieczać najemnych łuczników
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！
Sun Quana.
赶快，赶快！进攻！
Opiera się jeszcze Liba, walczy mężnie, ale przewaga liczebna jest tu tak duża,
快点！进军！
że raczej nie ma szans.
射击敌军！
Jeszcze tutaj jego łucznicy nawet stanęli do walki wręcz.
此部队矢石已悉数用尽。
Kończy nam się amunicja. Rozpoczął się atak na główny obóz. Tutaj oddziały Zhang Liao ustawiają się w okrąg, żeby ochronić się przed ostrzałem łuczników najemnych.
Spore siły zebrał tutaj Zhaoan na prawej flance.
敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈。
Został on przeze mnie najpierw zaatakowany przez Zhou Yu oraz pomocniczą jazdę. Ona zaraz zostanie wycofana i ładnie tutaj oddziały Zhou Yu nadzieją się na oddziały naszych perłowych smoków. Wycofuje się właśnie teraz kawaleria. Atakuje jeszcze Zhao Liang. No, albo Yuan Zong. Już nie pamiętam, który tu z nich na tej lewej flance pilnował wejścia do obozu. Łucznikom skończyła się amunicja, więc rzucamy ich do ataku. Wspierani oni są tutaj przez najemną piechotę. Tymczasem oddziały Liu Beia i Sun Quana atakują również prawe wejście do obozu. Tutaj uciekają zdziesiątkowane oddziały łuczników milicji, natomiast obrońcy obozu decydują się na porzucenie tej bramy i zebranie wszystkich sił przy centralnej bramie. Tutaj mamy słabsze siły, wysyłam do tego najemną jazdę szturmową
敌 军仓皇逃窜，一群懦夫。
i biegnie już też najemna piechota. Bardzo długo, zwróćcie uwagę, tutaj banda toporników się utrzymywała w walce z tymi jadeitowymi smokami. Oni jeszcze są w walce. Tymczasem zaciekła walka o lewą bramę. Tutaj dziesiątkowane nasze lekka piechota z glewami. Perłowe smoki. Bardzo dobrze tutaj się trzyma Zhang Liao. Część łuczników już się przedarła na tyły. A widzę to, robię to, bo widzę, że w głównym obozie są tylko dwa oddziały łuczników, więc warto je zaatakować, żeby straciły one amunicję na naszych lekkich oddziałach.
此部队矢石已悉数用尽。
Równocześnie bronię tutaj dostępu do tej bramy od tyłu swoimi najemnymi łucznikami. Zaraz, jeśli uda mi się tu przedrzeć i wygrać w centrum, to będę mógł przerzucić swoje siły do walki przy lewej bramie. Tutaj jeszcze spore są oddziały przeciwnika i robi się sytuacja niebezpieczna.
一群懦夫！
Liuba musi tutaj wesprzeć swoje oddziały. Zacięcie tutaj walczy piechota z toporami. Tutaj przewagę ma przeciwnik. Liba ma duże straty odniósł. Libej, przepraszam. Liu Bei. I postanawiam nim przedrzeć się do centrum obozu
我军士卒仓 皇逃命，真乃丧家之犬！
i potem skierować swoje siły na tyły oddziałów Zhang Liao. Tutaj już jest kawaleria szturmowa. No i coraz to nowe oddziały atakują środkową bramę. Są to lekkie oddziały łuczników, którzy już zużyli całą amunicję. No ale jest tu też szturmowa kawaleria. No i te nieśmiertelne oddziały piechoty z mieczami, które tutaj cały czas przeszkadzają nam na tyłach. Ale powoli, powoli
我军士兵正在四散而逃。
zaczynamy tutaj odnosić, zaczynamy zyskiwać przewagę w centrum. Zaatakowane już tutaj uciekają oddziały do centrum obozu. No i atak Sun Quana. Nie decyduje się na atak włóczników. Chcę te oddziały tutaj
尽 情厮杀！
ominąć. To jest jeszcze jeden oddział kawalerii najemnej jazdy. No i najlepszym pomysłem byłoby zaatakowanie tutaj tych oddziałów walczących przy bramie od tyłu. No, ale na razie widzę, że Yuang Zong... Nie, to był Liba. Nie, przepraszam. Sun Quan czeka z atakiem. A tymczasem w centrum Jadka.
Oddziały łuczników idą już do środka obozu. No i w końcu Sun Quan rezygnuje z ataku. Chce najpierw rozprawić się z łucznikami przeciwnika. Tutaj bardzo dobrze też walczą, zwróćcie uwagę, ci najemni łucznicy
我军 士兵正在四 散而逃。
w walce wręcz z łucznikami Cao Cao, a właściwie Zhaoana. No i koniec bitwy, obóz zdobyty. Wycofają się oddziały wroga.
快速前进！
No i udało się wygrać. Tę bitwę rozegrałem na poziomie trudnym. Powiem wam, że ona jest dużo trudniejsza, jeżeli gra się w tym trybie opowieści, czyli kiedy generałowie nie mają swoich oddziałów, tylko walczą pojedynczo i mogą prowadzić pojedynki. No, dużą robotę ci łucznicy tutaj robią, którzy naprawdę nieźle się sprawują w walce wręcz. Można tę siłę potem wykorzystywać na polu walki. Bardzo fajnie powiem wam, że ta bitwa była pokazana w filmie Trzy Królestwa Johna Woo. Naprawdę bardzo fajnie tam jest pokazane szczegółowo, jak został opracowany plan tutaj działania, strategii, jak pokonać siły Cao Cao, które tu przeważały bardzo siły Liu Beia i reszty. Zhuge Liang, służący Liu Beia, strateg, on opracował plan, jak to, i on jest też w filmie fajnie przedstawiony. No, mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Zapraszam na kolejne gameplaye u mnie na kanale z Trzech Królestw. Jest tam też mała recenzja i będzie więcej. No, a tymczasem dzięki za oglądanie i do usłyszenia.